Patrycji, która w odwadze będzie głosić.
Cześć wszystkim. <clears throat> Trochę się stresuję, ale stwierdziłam, że bardziej będę mówiła, że trochę się ekscytuję. Zacznę od pomodlenia się, może no, też się możecie modlić. Dziękuję Ci, Panie, za to, że, że wlałeś w moje serce temat radości, za to, że mówisz, Panie, o radości do mnie, pokazujesz mi tą radość i mogę ją odczuć. Proszę Cię, Panie, żebym miała jasne, jasne myśli i żebym umiała y, Ciebie słuchać przede wszystkim i ująć wszystko to, co masz, Panie, dzisiaj do powiedzenia tutaj. Amen. Y, nie było tego w planach, ale jakoś tak, jak śpiewaliście, to przyszedł mi do głowy werset, który przeczytam. Y, z Psalmu siedemdziesiątego trzeciego. Y, przecież ja zawsze jestem z Tobą. Ty ująłeś moją prawicę. Prowadzisz według swojej rady, a potem przyjmiesz mnie do chwały. Kogóż ja mam w niebie, jeżeli nie Ciebie? Bez Ciebie nic też nie cieszy mnie na ziemi. Choćby osłabło me ciało i serce, Bóg mą opoką, mym działem na wieki. Bo zginą ci, którzy oddalają się od Ciebie. Zniszczysz wszystkich niedochowujących ci, ci wiary. A ja? Moim szczęściem jest być blisko Boga. W Panu, w Jahwe znalazłem schronienie i pragnę opowiadać o wszystkich Twoich dziełach. Yy, może zacznę od, od tych wszystkich, wszystkich Jego dzieł. Cieszę się bardzo, że, że mówimy podczas X Y, jeszcze w tej części niestreamowanej, dlatego zapraszam, żeby przychodzić tutaj na miejsce, żeby słyszeć to, to jakie ludzie mają świadectwa, opowiadają po prostu to, co Bóg robi w ich życiu. I cieszę się z tych świadectw, bo tam jest właśnie było napisane, że będę opowiadać o wszystkich Bożych dziełach. Um, I mam takiego, mam takiego znajomego, którego myślę, że niektórzy z nas znają, który, który, do którego dzwonię i coś tam chcę zapytać, co u niego, a on mówi, no, o, no a powiedz mi jakieś świadectwo. I tak zawsze, to jest normalna jakaś rozmowa, można coś, nie wiem, jak, jak, tam, jak, jak tam pogoda albo coś. A on po prostu zawsze, zawsze pyta, powiedz jakieś świadectwo. Więc tak dla mnie to było takie trochę dziwne, ale potem sobie pomyślałam, kurczę, super, że ludzie po prostu nie marnują czasu niektórzy i po prostu opowiadają sobie naprawdę to, co Bóg, to, co Bóg zrobił w ich życiu i mówią o naprawdę czymś, co, ma, co, co jest cenne. Jak na przykład czasem spotykam się z moją przyjaciółką i, i też właśnie mówimy o różnych rzeczach i potem na koniec mówimy, przecież jeszcze najważniejszego ci nie powiedziałam i zwykle to jest takie po prostu coś, co Bóg zrobił. No więc myślę, że fajnie, że fajnie, że to robimy, że się dzielimy świadectwami i dzięki za dzisiejsze świadectwa były mega super.
Um, więc tak, mam w sercu ten, ten temat radości już od dawna, ale jak byłam w Stanach, też byłam w Stanach w wakacje, to, to Bóg po prostu mi to, ten temat radości um, bardzo, jeszcze bardziej położył na serce i jak zastanawiałam się, o czym będę mówić już teraz, bo jako, że to jest mój debiut, więc pierwszy raz głoszę, to stwierdziłam, że już muszę znać temat i werset przewodni pewnie już w sierpniu, żeby się przygotować. I Bóg mi pokazał ten werset. Można go wyświetlić. W zeszłym tygodniu pastor Arek Krzywodejdź skutecznie powiedział kazanie z mojego wersetu. <laughs> Więc jakby y, zaczęłam szukać, szukać głębiej, ponieważ to już jakby, no już, ale przeczytam ten werset, zacznę od niego, od niego a potem pójdę, y, pójdę dalej, gdzie, do, gdzie doszłam w, w ciągu tego tygodnia. Mm. Jest. Radujcie się w Panu zawsze. Powtarzam, radujcie się. Bądźcie znani wszystkim ze swojej rzetelności. Pan jest blisko. Przestańcie martwić się o cokolwiek. Raczej w każdej sprawie, gdy się modlicie i prosicie, z wdzięcznością przedstawiajcie swoje potrzeby Bogu. A pokój Boży, którego nie ogarnie żaden umysł, będzie w Chrystusie Jezusie strzegł waszych serc oraz myśli. Tak. Ja dzisiaj będę czytała dużo Biblii, ponieważ wydaje mi się, że to jest mądrzejsze niż, niż tutaj moje myśli. <laughs> Więc um, tutaj jak jest, jak jest w tym wersecie, że bądźcie znani wszystkim ze swojej rzetelności, w innych przekładach jest też y, wyrozumiała łagodność, czyli bądźcie znani wszystkim ze swojej wyrozumiałej łagodności. Y, Mi się to od razu kojarzy z wdzięcznością i właśnie z tymi świadectwami, z tym, że po prostu jesteśmy wdzięczni za to, co Bóg robi y, dla nas w naszym życiu, co robi dookoła. I, i ten werset właśnie z Filipian mi się bardzo, bardzo mi się, zresztą nawet jest napisane wdzięczności, więc tak po prostu to mnie jeszcze bardziej dotknęło. I mam, myślę, że wdzięczność i to, wdzięczność za to, co się ma, i przypominanie sobie Bożych dzieł zmienia, zmienia nasz fokus, nasze nastawienie i powoduje, że stajemy się wdzięczni. Przypominanie sobie o tym, co Bóg robi, mówienie sobie nawzajem, dzielenie się ze sobą. Ym, tak. I też myślę, że kiedy modlimy się i prosimy, przychodzimy do Boga, to też yy, myślę, że warto to robić z postawy wdzięczności. Ym, Bóg mi jakiś czas temu też pokazał, że, że jak śpiewam albo cokolwiek robię, to mam wychodzić z, z, w ogóle z radości po prostu, że mam wychodzić z miejsca, w którym po prostu jestem radosna, w którym, w którym jestem szczęśliwa. Co mi w tym pomaga, na przykład właśnie przypominanie sobie o tym, co Bóg zrobił i to, co już od dzisiaj mówiliśmy, o, mówiliście o tym, to to, że faktycznie jesteśmy zbawieni, możemy żyć z Bogiem, możemy Go znać, możemy Go słyszeć i to jest takie, tak wielka radość, że już no aż ciężko coś lepszego znaleźć, bo nie ma nic lepszego po prostu niż to, że, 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 że możemy być blisko Boga i że każdy z nas, nawet jeżeli dzisiaj jeszcze nie jest blisko Boga, to może od dzisiaj być blisko Boga, bo Bóg czeka na każdego.
Halleluja. <laughs> Um, um. Tutaj w tym wersecie jeszcze zauważyłam taką rzecz, a już go nie ma, no ale to nic, um, że jest w nim o zaufaniu. Czyli to jest, jest dosłownie po prostu przestańcie martwić się o cokolwiek. Pan jest blisko. Um, czyli po prostu mamy ufać, że Bóg jest, że Bóg jest obecny w naszym życiu. On ogarnie. Um, i, I też to Pan jest blisko, jest takie dwuznaczne, że Pan jest blisko po prostu nas, jest obecny, ale też, że Pan, przyjście Pana jest blisko i, i po prostu już niedługo możemy się z Nim spotkać tak twarzą w twarz, jak najbliżej jak się da. Jeszcze trzecie, że, że już teraz możemy spotykać się z Bogiem właśnie już bardzo blisko. <laughs> No i myślę, że jeżeli byśmy wzięli na serio te, te rzeczy, które są tu opisane w tym wersecie, to dalej jest napisane, a pokój Boży, którego nie ogarnie żaden umysł, będzie w Chrystusie Jezusie strzegł waszych serc oraz myśli. Tak. Chyba nie będę komentować, bo wszyscy rozumieją. Dobra. <laughs> To był mój pierwszy punkt, czyli radość wynika ze zmiany fokusu, naszego, naszego patrzenia, zmiany foku, no, zmiany nastawienia. Um, drugi mój punkt nazywa się, przeczytam, radość wypływa z Bożej obecności. Um, albo nawet radość pochodzi z Bożej obecności, wypływa na zewnątrz. Um, powiem taką krótką historię. Um, uczę w, uczę w Kaliszu, w szkole chrześcijańskiej. Wykładam tam <laughs> i miałam poprowadzić uwielbienie na temat radości. Właśnie był, był, był taki, akurat dwa tygodnie, dwa zjazdy były o radości. I tak sobie pomyślałam, jejku, Kalisz jest kościołem, który jest naprawdę radosny i o, ja się od nich zawsze uczę radości. Oni, zawsze, oni są tacy zawsze po prostu alleluja, krzyczą, przedłużają piosenki do dziesięciu minut i po prostu i w ogóle wow. Yy, Więc takie, takie po prostu żwawe. Ja na przykład takie spokojne to też lubię długo, ale no. W każdym razie miałam przygotować się, się do tego, do tego uwielbienia o radości. Mówię, co ja powiem o radości? Znaczy, co ja w ogóle im zaśpiewam, skoro oni, ja nie przebiję ich w tym takim ho, ho, ho. I też zaczęłam się modlić. Yy, Zaczęłam się modlić i, i właśnie Bóg mi pokazał, yy, znowu werset mi pokazał Bóg. Przeczytam. Hmm. Pan jest u mnie zawsze na pierwszym miejscu. Z nim u mej prawicy nie zachwieje się. Dlatego poweselało me serce, radość przenika me wnętrze. Więcej, ciało również odpocznie bezpiecznie. Gdyż nie zostawisz mojej duszy w świecie zmarłych, nie dopuścisz, by oddany Tobie miał oglądać grób. Dasz mi raczej poznać drogę życia, pełną radość Twojej obecności i rozkosz u Twojego boku na zawsze.
No, najbardziej spodobało mi się to pełną radość Twojej obecności. Pomyślałam sobie, jejku, właśnie, właśnie w tak, do takiego miejsca chciałabym, yy, chciałabym sama odkryć to miejsce i do, o takim miejscu chciałabym powiedzieć ludziom, albo najlepiej jak, jakoś ich tak y, zachęcić, żeby do tego miejsca doszli, że po prostu jest taka pełna radość Bożej obecności. No i myślę, że to jest po prostu dostępne dla nas, że, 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 że da się to znaleźć. I Boża obecność y, to jest nasze naturalne środowisko teraz. Kiedy, kiedy poznaliśmy Boga, to, to jest nasze naturalne środowisko, żeby być w Bożej obecności, być, być blisko Boga, szukać Go. Ja jestem nawrócona pięć lat a kie- i po prostu wiem, że kiedyś była pustka, a teraz, a teraz jest, jest pełnie, peł, pełniej, coraz pełniej. Um, miałam też, też pomyślałam sobie, że obecność Boża to w ogóle nie są, nie są takie jakieś, to nie jest taka mała rzecz obecność Boża, to nie są żarty, sobie nawet napisałam, tylko że kapłani w Starym Testamencie nie, nie mogli nawet tam podchodzić, musieli być jakoś mega uświęceni, bo, bo mogli po prostu umrzeć od tej Bożej obecności. A tym bardziej jest dla mnie zadziwiające, że to jest teraz dla nas dostępne i po prostu i możemy tak, takiej, blis- takiej bliskości z Bogiem doświadczać. Napisałam nawet kawałek piosenki i uwaga, brzmi to tak. Tak intensywna obecność Twa sprawia, że chcę tańczyć. Więc niedługo ta piosenka będzie. Ym, ym, tak. Ym, ym. Punkt trzeci. Ym, radość jest wynikiem głębokich relacji, miłości i przyjaźni. Myślę, że często tego doświadczamy tak też normalnie, że po prostu spotykanie się z przyjaciółmi, z ludźmi, których kochamy, którzy nas kochają, po prostu daje radość. I że radość wynika z czucia się kochanym i akceptowanym. I teraz powiem chwilkę o trzech osobach. Nie Bóg, nie Bóg Jezus Duch Święty, tylko o jeszcze innych postaciach biblijnych. Pierwszym jest Abraham, ponieważ Bóg nazywał go swoim przyjacielem. Jest napisane, że Pan natomiast rozmawiał z Mojżeszem twarzą w twarz, jak człowiek ze swoim przyjacielem. Tak myślałam sobie o tym twarzą w twarz i pomyślałam, że my nawet jako ludzie czasem nie znamy się tak twarzą w twarz, że jakby nie znamy się tak dobrze, nie mamy takich relacji. I jakoś tak zaczęłam za tym tęsknić, żeby faktycznie poznawać tak ludzi i poznawać tak Boga.
Jakoś tak o tym myślę, że to twarzą w twarz znaczy, że znasz się z kimś najlepiej, że nie da się nic ukryć, jak patrzymy na siebie, na siebie nawzajem twarzą w twarz, oczy, oczy do oczu, że to jest coś takiego głębokiego, bliskiego i prawdziwego. Abraham nie chciał nigdzie iść bez Boga i odkrył chociaż w takiej małej części, bo nasze poznanie jest cząstkowe, kim Bóg jest i nie chciał już nigdzie zbaczać. On po prostu pytał Boga, że dopóki mi nie powiesz, gdzie iść, to, to nie idę dalej. Po prostu on chciał iść wszędzie z Bogiem. I Abraham uwierzył w wielkiego Boga, ufał mu i był, był posłuszny. Chciał iść za nim bez względu na cenę, którą ma ponieść, bo wierzył w niego i wierzył jemu. Mm. O i teraz, teraz, tak, teraz przejdę do historii dwóch Janków. Proszę mi tu wyświetlić napis historia, historia dwóch Janków. Ym, ym, to bardzo świeże, bo to, to wczoraj mi przyszło tak bardzo. Pierwszym Jankiem, o którym chcę powiedzieć, był Jan Chrzciciel, ym, który... Ym, gdzie ja go zgubiłam? Ym, o, zgubiłam go, nieważne. W każdym razie Jan Chrzciciel przyszedł przed Jezusem, żeby, żeby chrzcić ludzi w wodzie, którzy się upamiętali i, i wtedy wyznawali swoją wiarę w chrzcie. I Jan tak mówił o, o Jezusie. Zapytali go tam, co ty, kim ty jesteś w ogóle, co ty tu robisz? I tak, tak powiedział. Kto ma u boku pannę młodą, ten jest panem młodym. Natomiast drużba pana młodego, ten, który przy nim stoi i słucha, cieszy się każdym jego słowem. Tej właśnie radości doświadczam w całej pełni. Jego musi być coraz więcej, a mnie coraz mniej. To jest Ewangelii Jana. I w Ewangelii Jana bardzo często pojawia się słowo, że cieszy się, radość yy, i w ogóle radość w pełni. Myślę, że to nie jest bez, przez, przez przypadek, ponieważ Jan, Jan był uczniem, który, którego, no, którego Jezus miłował. Jakoś szczególnie myślę, że to był, tak sobie wyobrażam, że to był taki uczeń, który był blisko bardzo Jezusa. I myślę, że jakoś tak trochę poznał, poznał, poznał Jezusa serce i, i go poznał. I właśnie u, u Jana spra- sprawdziłam wszystkie odnośniki, mam nadzieję, że wszystkie, i tylko to, to pełnia, pełna, pełna radość pojawiła się tylko w Ewangelii Jana. Jakieś tak może tak wyszło. Um, przeczytam dalej wersety, które mi, mi przyszły, um, um, które właśnie jest z Ewangelii Jana, co mówi Jezus.
Jak mnie ukochał Ojciec, tak ja was ukochałem. Trwajcie w mojej miłości. Jeśli wypełnicie moje przykazania, będziecie trwać w mojej miłości, jak i ja wypełniłem przykazania mego Ojca i trwam w Jego miłości. Powiedziałem wam to po to, aby moja radość gościła w was i aby wasza, i aby wasza radość była pełna. Takie jest moje przykazanie. Kochajcie się nawzajem, jak ja was ukochałem. Największą miłość okazuje ten, kto swoje życie oddaje za przyjaciół. Wy jesteście moimi przyjaciółmi, jeśli czynicie to, co wam przykazuję. Nie nazywam wam, was już sługami, bo sługa nie wie, co czyni jego pan, lecz nazwałem was przyjaciółmi, gdyż oznajmiłem wam wszystko, co słyszałem od mojego Ojca. Hmm. Hmm. I ten, ten, w tym wersecie jakoś tak pomyślałam sobie, że jest po prostu wszystko. Jest połączona miłość, posłuszeństwo, jest o tym, żeby radość gościła, jego radość gościła w nas i aby nasza radość była pełna. Jest o niej, jest w nim o przyjaźni, która zna się nawzajem, gdzie po prostu o tym, że miłość, największą miłość okazuje ten, kto swoje życie oddaje za przyjaciół. I po prostu jakoś tak strasznie, bardzo mnie ujął ten werset. No, myślę, że jest też zrozumiały. Dalej czytałam, dalej czytałam Ewangelię Jana. Ręczę i zapewniam, wy będziecie płakać i rozpaczać, a świat będzie się bawił. Wy będziecie smutni, ale wasz smutek zamieni się w radość. Kobieta, gdy rodzi, przeżywa trudne chwile, gdyż nadeszła godzina jej porodu. Gdy jednak urodzi dziecko, nie pamięta o cierpieniu. Przyćmiewa je radość, że człowiek przyszedł na świat. Podobnie wy teraz przeżywacie smutek. Znów jednak was zobaczę i będziecie się cieszyć całym sercem, a waszej radości nikt was już nie pozbawi. W tym dniu o nic też nie będziecie mnie pytać. Ręczę i zapewniam, o cokolwiek poprosicie Ojca w moim imieniu, da wam. Dotąd o nic nie prosiliście w moim imieniu. Proście, a otrzymacie, aby wasza radość osiągnęła pełnię. I te, te wszystkie wersety, o których właśnie przeczytałam, o, o tym, co Jan Chrzciciel przeżywał, kiedy cieszył się, że właśnie... On po prostu cieszył się z tego, że jest drużbą. W sensie po prostu cieszył się, patrzył na Pana Młodego i mówił, tak się cieszę, że jestem tym drużbą. I, i od razu mi się skojarzył taki, taki werset, że moim pokarmem jest spełnienie woli tego, który mnie posłał, co powiedział Jezus. I, i jak myślałam o pustce, którą miałam kiedyś w życiu, a którą teraz, teraz Bóg mi wypełnia, tak pomyślałam sobie, że um, że, że właśnie pełnienie woli Boga, czyli bycie posłusznym Bogu Ojcu, jest czymś, co karmiło Jezusa. Bycie posłusznym wypełnianiu tej woli. I, i, i doświadczyłam tego, doświadczam czasami, że po prostu pełnienie woli, woli, woli Boga po prostu jest czymś, co mnie karmi, napełnia, zachęca i, i kiedy widzę działanie Boże i wiem, że to jest totalnie nie przeze mnie, tylko przez to, co Bóg robi, to, to, to jest coś, co po prostu karmi, podnosi i wypełnia. I po prostu bardzo mi się to łączy z radością. Um, mówiliśmy też właśnie dużo o tym, że, um, że radość po prostu pochodzi z tego, że jesteśmy zbawieni i to jest największy skarb. I jeżeli ktoś teraz ogląda, a jeszcze nie jest pewien, czy jest zbawiony, to zachęcam do tego, żeby przyjść do Jezusa, pomodlić się do, pomodlić się do Niego i powiedzieć, że Jezu, jeżeli Ty istniejesz, to objaw mi się, pokaż mi się. To jest najlepsza decyzja, którą można podjąć w życiu. I to zmienia wszystko. Um, um. I teraz jeszcze przeczytam jeden werset z, też z Ewangelii Jana. Um, um. Ten, kto zna moje przykazania i wypełnia je, jest człowiekiem, który mnie kocha. Ten z kolei, który mnie kocha, miłością otoczy mój Ojciec, ja będę go kochał i objawię mu samego siebie. Jak przeczytałam ten werset, że objawię mu samego siebie, to, to po prostu wszystko mi się skleiło w jedną całość, w sensie, że to jest tak bardzo połączone. Jan Chrzciciel w ogóle też, też powiedział, że, że on przyszedł po to, żeby Izrael poznał Boga, że ciągle jest to słowo poznać, czyli objawić, Bóg objawia nam samego siebie, możemy Go poznać, możemy Go dotknąć, doświadczyć. I, i też w posłuszeństwie Bogu objawia się Jego moc, objawiają się Jego cuda, widzimy Jego cuda, widzimy, że Bóg zaopatruje. Tam, gdzie, tam, gdzie widzimy Boże działanie, tam jest po prostu Boża obecność. A gdzie jest Boża obecność, tam po prostu przychodzi szczęście, radość. I, i bardzo się cieszę, że dzisiaj tańczymy, skaczemy i w ogóle naprawdę to jest super, bo ja bardzo lubię tak wyrażać y, swoją miłość do Boga, ale też y, ta radość po prostu, która ma, w której mamy y, trwać, w której mamy być, ona po prostu, modlę się y, dla siebie i dla was o to, żeby ona po prostu była, żebyśmy umieli takie, że, no, żeby po prostu Bóg nam pokazał takie miejsce radości przy Nim, takiego, takie poczucie szczęścia, yy, yy, takiego spełnienia, bo naszym szczęściem naprawdę jest być blisko Niego. I...
Hmm. Mm. <clears throat> Jeszcze przeczytam, co sobie zapisałam. Mm, że trwanie w miłości to jest wypełnianie Bożych przykazań, czyli posłuszeństwo Bogu wynika z miłości. Ym, I dzięki temu Bóg nam objawia samego siebie i możemy poznać Boga i być blisko Niego. Bóg nas nazywa przyjaciółmi, a nie tylko sługami. Yy, dlatego, że przyjaciel zna bicie serca przyjaciela. Nie jest sługą, tylko idzie z przyjacielem. Zatrzymuje się, jak ten drużba, i po prostu słucha. I to jest jego radością. Amen.